Witam.
Gdzie biją polskie serca, łączymy się w ciszy i duchowej zadumie, aby wspólnie uczcić pamięć polskich bohaterów, którzy osiemdziesiąt jeden lat temu na ulicach naszej stolicy rozpoczęli wielki bój o wolną Polskę. Stali się dla przyszłych pokoleń świadectwem niezłomnego, niezłomnej miłości do ojczyzny, inspiracją do tego, aby wciąż na nowo podejmować wyzwanie troski o naszą wolność, troski o naszą ukochaną ojczyznę. I w tych wszystkich miejscach na świecie w tym właśnie momencie modlimy się za poległych w Powstaniu Warszawskim. Modlimy się za tych wszystkich, którzy jeszcze żyją, którzy są świadkami tamtych wyjątkowych wydarzeń. Niech Bóg błogosławi Polsce. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Maryjo, Królowo Polski.
Podrywał z nami dziewczyny, wyjarał nam papierosy, ciągnął te najcięższe graty i zapasów nie miał dosyć. Wojtek nosił amunicję i dobrze na warcie siedział. Raz szpiega zdekonspirował. Małe piwko dla niedźwiedzia. Posłuchajcie tej historii o niedźwiedziu, co szedł z wojskiem. Medykalnie może Arab, ale serce to miał polskie. Kiedy widzisz śmierć codziennie, dusi strach i brak oddechu. Żeby nie popaść w szaleństwo misia, trzeba ci i śmiechu. Zapytajcie u Andersa, każdy jeden wam to powie. Widząc ludzkie okrucieństwa, miś zachował się jak człowiek.
Po szarych czasach zniknął ślad i strój za strojem zmienia świat. Wiruje w tańcu swym, a my z nim. Lecz on pamięta tamte dni i w sercu iskra mu się tli. Tamtego ognia żar dostałam dar.
Nie przychodzi, w podłogę uderzał, za coś tłumi krzyk. Zmęczone dłonie zaciska w pięści. On nie żałował młodości najlepszych lat, bym jeśli chce, szła do gwiazd, szła do gwiazd. Imię Ojca wolności będę bronić i choćby broń przy skroni za jego krew i łzy. Imię Ojca wolności będę bronić i nie dam się poskromić łajdakom, siłom złym.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj.
Już dopala się ogień biwaku, a nad rzeką unosi się mgła. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko wiatr w oddali gdzieś gra. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko wiatr w oddali gdzieś gra.
Żoliborz, Ochota, Wola, Różaną po schodkach w dół. Dziewczęta spod parasola żołnierski włożyły strój. Błękitna chustka marzenie, w koszyku granaty dwa i zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój, wnet wolna będzie Warszawa, do broni po wolność na bój. To powstańcy na Starówce, tam poczta broni się. List pisze Sańka Duszka, walczymy, kocham cię. I tylko czasem w głowie słowa jakiegoś strze. On z batalionu Gośka, a ona kto to wie. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój, wnet wolna będzie Warszawa, do broni po wolność na bój.
No i co? No i co? No i co ja wtedy robię? No i puszczam maszynerię moją w ruch. Moim iskrom mogą gwiazdy pozazdrościć. Kręcę kółko i ubijam się za dwóch. No bo czego się nie robi dla miłości? Bo ta panna Magda cała, co miłości znała wiele, swą urodą werbowała nie najgorszą klientelę. Raz przysłała mi magika, który lubiał ostre dania i te noże, co je łykał, dały mnie do szlifowania. A ja co? A ja co? No a co ja wtedy robię? A ja puszczam maszynerię moją w ruch. Moim iskrom mogą gwiazdy pozazdrościć. Kręcę kółko i ubijam się za dwóch. No bo czego się nie robi dla miłości?
Wstaje nowy dzień, wstaje nowy dzień w Warszawie, moim mieście. Pod oknami śmiech, jaki piękny śmiech kilku młodych par. Skąd wracają i co robili tam, pytać o to nie śmiem. Jedno dobrze wiem, przyjdzie taki czas, że ten śmiech wygaśnie sam.
Wstaje nowy dzień, wstaje nowy dzień, dziś wyjątkowo wcześnie. Pod oknami śpiew nastoletni grzech urokliwych par. Jakże chciałabym cofnąć trochę czas, dać ci szansę jeszcze. Tak cholernie żal, tak boleśnie żal kilku niepotrzebnych zdań. Moje miasto nad ranem cierpliwie pyta, czy przestanę czekać na powrót twój z nowego życia, w które cię wysłałam, głupia ja.
Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Po Wiśle Wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Poległym chwała, wolność żywym, niech płynie w niebo dumny śpiew. Wierzymy, że nam sprawiedliwy odpłaci za przelaną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Pałacyk Micha, żytnia wola, bronią się chłopcy o parasola. Choć na tygrysy mają wisy, to warszawiaki, fajne chłopaki są.
Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro
I wytężaj słuch, wręcz swój młody duch jak stal. Każdy chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny. Gdy cię kula trafi jaka, poprosisz pannę, da ci buziaka. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, wręcz swój młody duch, pracująca dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, wręcz swój młody duch jak stal.
Przed akcją była skromną panną, mieszkała gdzieś w Alei Róż. Miała mieszkanko z dużą wanną, pieska pinczenka, no i już. Pantofelki na poturnach, dominowo względnie lub trochę przekorna i czulna, tylko mewa, ale na plażę biegłam wczesnym rankiem, żeby ocalić wierzch i spód. Bawił się junakiem i razem z nami spija miód. Sanitariuszka Małgorzatka to najpiękniejsza, jaką znam. Na pierwszej linii do ostatka wiosenny uśmiech niesie nam. A gdy nadarzy ci się gratka, że cię postrzelą w prawy but, to cię opatrzy Małgorzatka, słodsza niż przydziałowy miód. Ta Małgorzatka to unikat, tym na Pilicką dzisiaj pan. Czytała głośno komunikat, a w dali w kółko walił wiatr. Tak jakoś dziwnie się złożyło, że choć nie miałem żadnych szans, niespodziewanie przyszła miłość, jak amunicja do.
Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami. Mocne serce, a w ręku karabin, granaty w dłoniach i bagnet na broni.
Jasny świt się roztoczy, wiatr wieje nam oczy i odetchnąć da płuco coraz gorzej krwi. I piosenkę jak tęczę nad ziemią roztoczy w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy.
Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed Bagnet i znój, po zwycięstwo wychodzi, idziemy na bój, granaty w dłoniach i bagnet na broni.
Ciemna noc się nad nami roziskrzyła gwiazdami, wzdęgi do długie noce i dni. Nowa Polska zwycięska jest w nas i przed nami w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy.
Hej chłopcy, bagnet na broń, bo kto wie, czy to jutro, pojutrze, że dziś przyjdzie rozkaz, że już, że już trzeba nam iść, granaty w dłoniach i bagnet na broni. Hej chłopcy, bagnet na broń, bo kto wie, czy to jutro, pojutrze, czy dziś przyjdzie rozkaz, że już, że już trzeba nam iść, granaty w dłoniach i bagnet na broni.
Znów walczy dzielna stolica, znów ją pokrył pożogi dym. I po krwiach zmrożonych ulicach znów wolności rozbrzmiewa hymn. Choć mundury nie zdobią nam ramion, choć nie każdy posiada z nas broń, ale ludność Warszawy jest z nami, każdy Polak podaje nam dłoń.
To my, walcząca Warszawa, złączona ofiarą krwi. Nasz cel to wolność i sława, potęga przyszłych dni. Nieznane jest nam słowo trwoga, nie uśpi nas podstępny wróg. Kto żyw, ten z nami na wroga, tak nam dopomóż Bóg. Walcząca Warszawa, złączona ofiarą krwi. Nasz cel to wolność i sława, potęga przyszłych dni. Nieznane jest nam słowo trwoga, nie uśpi nas podstępny wróg. Kto żyw, ten z nami na wroga, tak nam dopomóż Bóg.
Rzucili tysiąc sztuk lotniczych nas.
Sto tygrysów, sto tygrysów, bo nasz obronny wał mocniejszy jest od skał, a nasze serca twardsze są od stali i w najcięższych dział ten z hełmu nasza skroń, lecz pęknie pocisk on, bo nasza wola to jest najwspanialsza polska broń.
Sponsor naszej A K P K M, to i T M.
Karabinów, karabinów,
Już sponsorze
Bo nasz obronny wał mocniejszy jest od skał, a nasze serca twardsze są od stali. Ich najcięższy dział bez hełmu nasza skroń, lecz pęknie pocisk on, bo nasza wola to jest najwspanialsza polska broń.
Na wojenkę poszli chłopcy, same co największe zuchy, choć żołnierski fach im obcy, wrogów gniotą tak jak muchy. W bój ochoczo idą razem, choć tysiące kul wciąż śmiga, grom ich wiedzie ich rozkazem. Kompanijny wódz Szeliga.
Wojsko dzielnie maszeruje, wrogów zmiata, wrogów sprząta, nikt ich nigdy nie luzuje. To kompania jest dziewiąta, jasne oczy, śmiałe twarze, w ręku granat, blask i grozy, zmiata wróg, gdzie się pokaże. Kompania numer dziewiąty. Szare hełmy błyszczą stalu, rytm podkutych nóg, twardo dudni wróg, hej, niech zmyka wróg. To szturmowcy drogą walą, śpiewa chłopców chór, C K M-ów i P M-ów wtór do boju. Zośko, Zosiu, hej, Zosieńko, maszerować, chodź, panienko, przecież idziem w bój. W takt przy świście kul, seryjką z P M-u w rytm tego refrenu wybijaj takt.